Halo, dobry wieczór. Wiadomo, dużo kolegów czekało na ten dzień. Kto wygrał tego gołębia. <coughs> Jestem zakatarzony i w sumie się dba o gołębia, o siebie się nie dba, ale to nieważne. E, nie wiem. Może no, najpierw tego gołębia, tam żeście czekali. To losów jest dużo. Się mówi. O, to powiem krótko, tak jak ja swoje gołębie utrzymuję w zdrowiu. Teraz daję sok dwa razy w tygodniu z kapusty, <clears throat> dwa, trzy ząbki czosnku zgniecionego. Na karmę to polewam, jak się mówi. Nie więcej jedna łyżka od zupy. Kto moje filmy ogląda, to wie, się nie musi pytać. Nieważne czego, czy wody, czy miodu, czy cukru, czy pieprzu. Nie więcej łyżka płaska. I to mówię, kto moje filmy ogląda, to nie, tam żarty musi być, ale każdy wie, jak daje. A dwa razy w tygodniu się mówi, daję poniedziałek i wtorek, <coughs> albo, <coughs> albo poniedziałek i środa. I prawie tam nic nie trzeba robić. W sumie natura też działa. To jest taki karmik nasypowy. Kto wie, nie mam czasu. Ktoś będzie chciał jakieś tam tego, mogę powiedzieć, wysokie, niskie. W sumie mamy dwa modele, bo jedni Polacy ze Śląska mnie robili. To w Schlossholte, a to jak się robili. W sumie to, żeby może było śmieszne, jak chcecie gołębie wygrać, jak to zgadnie, gdzie to było robione, ale myślę, że na ten pomysł nikt nie zgadnie. Czy u stolarza, czy u piekarza, czy, czy w jakimś zakładzie, czy... No mi się wydaje, że nikt nie zgadnie. Kto chce zgadnąć, i na tym filmie możecie zgadywać do pierwszego grudnia albo do, do pierwszego stycznia, nie ma problemu. Mi się wydaje, że będzie ciężko, ale tylko po tym filmie pisać, inne nie będą uwzględniane. Co to za firma, czy co to, kto to robił i tak dalej. Proste. Czy stolarz, czy piekarz, czy, no, czy rzeźnik. No to zakład jakiś tam robił, ale to nieważne jaki. E, dobra, by było na, raczej na tyle nie trzeba gołębie jeszcze wylosować. Damy do tej ciemnej. Znaczy, tak.
Oczy słabe. Szymon Polak czterdzieści pięć sześćdziesiąt. Taki hodowca, czy tam znajomy, czy kolega wysłał. To by było na tyle. Pozdrawiam sobie, wam wgram ten film. No przedłużenie będzie ten co z cztery dni czy trzy dni w ogóle. Na działce nagrałem. No, ktoś ma jakieś pytania, dzwoni. <coughs> Kurwa, zakarzyłem się od soboty. Mało mnie czachy nie rozwalił. By było na tyle. Pozdrawiam. Do usłyszenia.
Witam wszystkich kolegów, hodowców, Slawek Lada. Jak się mówi, dużo się tam pyta, dużo tam telefonów. Jak się mówi, kto tam robi, jak robi, no o tej porze nie powinni być, jak się mówi, gołębie chore, no ale no zdarza się, jak w sumie ktoś się mówi, prawidłowo niby wiedzy nie ma. No ale ludzie mają wiedzę i też, jak się mówi, no tam każdy nie dopilnuje, a po drugie to powiem tak, gołębniki powinny być suche, gołębniki powinny być na kratach, ale to wszystko powinno być. Na przykład, nie powiem skąd czy od kogo, ale na przykład jak nasz w ciula robię, jak to mówię. Chyba to słowo ciul to chyba po, po, po śląsku, ale nieważne. No nie będę gadał po polsku, bo po polsku to inaczej brzmi. No. Ale powiem wam tak, słuchajcie, kukurydza sto kila na przykład. A miałem przeczyścić. sto kila ja płacę osiemnaście euro. A za karmę ile płacimy? Wiadomo. Weźmie, jak się mówi, tam e, jakaś firma, nie będę gadać jaka firma. Można sprawdzić tam, co ja zawsze kupuję, mówię, ten zielony sklep. Oni wezmą, wyczyszczą i sprzedają jeden worek siedemnaście euro. Euro mniej, mniej, ale jak się mówi, nie cztery worki, bo cztery worki, wiadomo, sobie policzcie po siedemnaście euro to trzydzieści cztery, się mówi siedemdziesiąt euro przez dwóch, siedemdziesiąt trzy euro, czy jak to, to się szybko policzyło, to nieważne. No i można żyć, jak się mówi, tak samo i kto se markę wyrobił, kto karmę produkuje, to zobaczcie, można karmę zrobić cztery razy taniej, ale wiadomo, ja tam karmy nie będę robił, ale ja, kto mnie zna, jęczmień, owies, kukurydzę teraz w sumie, bo jak się mówi, na moje kilo, na moje gołębia, jak dodam tam To niby kilo, ale ja tam dam trochę mniej. Wiadomo, kukurydza jest dobra, ale jak się mówi, ciężka, także ciężka, no. Ona ma cukry, także na to pierzenie też pewno dobre, ale powiem wam tak, że no wiadomo, trzeba, każdy musi to sam robić, każdy wiedzieć, jak się mówi, tak samo to, co ja robię, nikt nie musi tego robić, ale no słuchajcie koledzy, tak jak teraz dużo kolegów, albo nie będzie gadać, kolega będzie oglądał film, to przesłał mnie film, ja tam przesłam dwóm kolegom, każdy tam nie chce się mówi mówić skąd ten jest, ale jak się mówi. Na przykład teraz gołębie, jak się mówi, niby odrobaczacie. No on odrobaczył, bo tam ktoś mu polecił, miał robaki, jak to mówią, aż uszami wychodziły. No, to już nie były robaki, tylko glizdy były. Nie wiem, jak on tam robi, czy mokro ma, czy nie mokro, czy wilgoć ma, czy, czy zboże jakieś tam. Moim zdaniem to normalnie gołębie są naturalnie zdrowo prowadzone. Moim zdaniem nie powinni mieć, ale jak się mówi, słuchajcie, na przykład gołębie ocet jabłkowy i na przykład czosnek, kto mnie zna, poniedziałek, wtorek, albo nie poniedziałek, środa, nawet to samo. Wiadomo, jak dacie troszkę tam, jak to mówię, pietruszki, czy marchewki, czy imbiru, imbiru można dać, ale jak się mówi, ja każdemu mówię tak, położyć palec, dwa centymetry góra, trzy centymetry na, na sto gołębi. Tak i teraz, słuchajcie, co tutaj dzisiaj dać? Się dużo pyta, nie? To, to przyjdzie cebula, przyjdzie jutro, czy pojutrze, czosnek i kto to wie. I tu mamy sok z, b, b, z czego to jest, kurna? Sauerkraut. Sauerkraut to jest z kapusty kiszonej. Damy soku z kapusty kiszonej, nie? Na przykład. Dzisiaj. A drugi raz będę film nagrywał, to wam pokażę wam, jak się mówi, co innego naturalnego. No wiadomo, to jest zapobiegawczo, nie leczymy tego, ale kto umie, to jest łyżka bardzo duża, trzeba uważać. To nie dajemy, jak się mówi, całą łyżkę, tylko półtorej łyżki, jak się mówi. Trzy łyżki starczy. I żeby to było dobre, w sumie to nie trzeba, tylko tam wiadomo. Jutro przyjdzie, jak się mówi, troszkę, łyżka od zupy tu i tu, na przykład na cztery kila i tu na cztery kila. Łyżka od zupy przyjdzie, nie mleka, nie białka, tylko przyjdzie obsypać, żeby to w sumie to normalnie to ja kiedyś i to od razu dał, ale teraz wolę na drugi dzień. Da, przyjdzie och, od krów, od cielaków, kurno, zawsze mleko tylko, co to jest? Jakby siara sucho, siara sucho troszkę, łyżka, nie? Ale wiadomo, jak będę widział, że to się kurzy, czy tam się nie przykleja, to dam tak samo z tego pół łyżki tego, albo, albo z łyżkę wody i poczekam pięć minut. I teraz, dobra, mamy to wymieszane. Mamy czosnek, nie?
I się mówi, czosnek możecie dawać na razie mówi dwa, i trzy, i cztery razy. Kto to daje, tego nie ma. Wiadomo, w tej sauerkraut może czosnku nie ma, ale są tam jakieś właściwości dobre. Damy tylko trzy ząbki i starczy. Na moje to siedem, tam osiem kilo karmy. I się mówi, obieramy, dupkę wyrzucamy. W sumie jak ja to wrzucam do miksera, to tam nie, nie wyrzucam. Nie, bo mikser to zmielę w sumie w mikserze, ale wiadomo, jak robię więcej, tak samo jakbym tu miał czy buraczka, czy tego, można by było dać, na pewno by nie zaszkodziło, to jest naturalne. Ale ja zazwyczaj mówię tak, proporcja musi być, w sumie to i tak by do jutro stało, wysnie, nie? Można za godzinę dać, ja powiem jeszcze, jeszcze to lepiej działa, nie? Tak, żeby każdy to wiedział. Bo to trzeba, jak się mówi, mieć wiedzę albo pojęcie. Każdy robi jak uważa, ale żeby to leczyło, to trzeba za godzinę spaść. A żeby zapobiegać, ja zapobiegam, bo moje gołębie, ja podejrzewam, że są zdrowe, bo ja to robię, jak się mówisz, pięć sześć lat, od osiemnastego, od osiemnastego roku. Nie? Kto mnie obserwuje. Latem, powiem szczerze, nie daję tych wydziwiów. Tam nieraz soczku z buraczku tam dam we wtorek czy w środę, tak, tam nie. Ale tak, żeby tam coś cudokować, to nie daję, bo to czym więcej każdy cudokuje, to jest gorzej. Czym mniej jest lepiej. Bo to moje filmy śledzi, jak nie, to kto ze mną ma kontakty, każdy musi robić, wiedzieć sam, jak się mówi. Co za dużo, tylko nie da rady, nie? No, ale wam jestem ten film jeszcze, czy gołębia winny. W sumie nie wiem, bo ja nie mam czasu. Ale postaram się może dzisiaj to w domu jeszcze dograć, bo kto wiedział, czy nie wiedział, kto tam dużo pisali. Każdy wie, że owies daje, to był owies, nie były zioła, nie były kurkumy, nie były, jak się mówi. Ja tam jestem szczery. Wiadomo, ziołów to tam paru napisało, na przykład tam kolega napisał, jeden tam pszenica, drugi kukurydza, czy tam, czy tam jakieś tam rzeczy, no ale wiadomo, to było tak, kukurydza to teraz o, byłem gospodarza, znam tego gospodarza i się za osiemnaście euro sto kilo kukurydzy kupić, a worek karmy by kosztował trzydzieści dwa euro, zobaczcie, jak nasz bolono robił. Także nie dać się w bolono robić, wiadomo. Ja to, jak się mówi, kupuję zawsze tańszą karmę, płacę, jak się mówi, jedni wiedzą, drugi nie. Wiadomo, w tym roku chyba najtańsze było trzynaście euro, czy dwanaście, najdroższe chyba było szesnaście euro. Jeszcze trochę domieszuję. To by było na tyle. Pozdrawiam, dobry lot, do usłyszenia i jak się mówi, wam pokażę później jeszcze inny film. To tylko zapobiegawczo, nie? Albo naturalne, jak się mówi. Wiadomo, teraz nie mam czasu, bo jakbym miał czas, same widzicie, widzicie, teraz ciemno, jak się mówi, dzisiaj jest, jak się mówi, o, jeszcze w miarę siedemnasta godzina, się ściemnia, no ale ja to jak się mówi, Nie poddaję się, dalej robię, dalej nagrywam i obserwować. I się mówi, każdy się nie musi ze mną zgodzić, ale dużo kolegów zadowolonych, dużo kolegów, na przykład, no tam paru kolegów dzwoniło, że tam, no gołębie, jak się mówi, tam podejrzewają, że salmonella. No wiadomo, salmonella są objawy, ale wiadomo, jak już skrzydło czy nogę ciąga za sobą, to wiadomo, że on ma salmonellę, to tam nie ma co oszukiwać. No trudno, ma, trzeba pilnie przylecieć. Ale wam powiem szczerze, gołębie trzeba dwa razy do roku odrobaczyć. Jak się mówi, ja pojadę do weterynarza, ale jak ja widział tego kolegi tam, no się mówi, pojmij mi skąd glizdy, to aż mnie to wystraszyło. Ale jak ja powiem szczerze, a to będzie film na inno razu, co, co to jest, tak samo jest naturalne. I jak robię, co robię i tak dalej. Ale naturalne, wiadomo, nie za dużo. Macie czas. Zrobić to, co ja za godzinę, za dwie, za pół godziny podać. Tylko żeby to było na dziewięćdziesiąt procent wyschnięte. Żeby to mokrego, czy wilgotne może być. Wilgotne, uwierzcie, że jeszcze lepiej to działa. Bo moje to zapobiega, ale to, to musi zapobiegać, nie musi leczyć. I dwa razy, jak się mówi, w tygodniu ocet, czosnek, tylko tak jak mówię, na kilo karmy, nie więcej, nie mniej, jeden ząbek. Wiadomo, jak ktoś ma mało gołębi, no to ciężko, to można i w słoik. Ja mam i w słoiku z lata jeszcze na tych, tych to mówię, tych gołębi w rozpłodzie zrobiono. Wczoraj na przykład to dałem, nie? Ale ja powiem szczerze, że to naturalne aż, aż zapach, jak się mówi, sam bym to zjadł. A tam to powiem wam szczerze, że to koledzy ze mną rozmawiacie, sami wiecie. To już to jest to, ale to nie jest to. To nie jest to. To jest to, ale nie jest to. Także wiecie, no na pewno nie zaszkodzi, ale na pewno, jak to mówię, <laughs> na pewno i za dużo nie pomoże. Jednak natura to natura, natura musi być świeża. By było na tyle. Pozdrawiam, dobry lot, do usłyszenia.